Żarłok i Skóra
I Mando.
Jerry.
Szymas.
oraz nasi goście. Konglomerat.
Podcastowy.
Wasze ulubione podcasty w jednym miejscu.
Zapraszamy.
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 Witam w konglomeracie podcastowym, czyli na platformie, która zbiera wszystkie wasze ulubione podcasty w jednym miejscu. Ja nazywam się Michał Rakowicz i dzisiaj zapraszam was na spotkanie z pewnym komiksem, a mianowicie pierwszym albumem zbiorczym z serii Rachel Rising autorstwa Terry'ego Moore'a, który to album jest zatytułowany Cień śmierci i został wydany w bieżącym roku przez nowo powstałe wydawnictwo Fantasmagorie. I zanim zajmę się samym komiksem, to właśnie o samym wydawnictwie chciałbym powiedzieć dwa zdania. Dlatego, że jest to wydawnictwo na naszym komiksowym rynku dosyć nowe, ale no, trzeba przyznać, że weszło na tenże rynek z dużą werwą, z dużym przytupem. Na dzień dobry dostaliśmy właśnie dwa no, takie opus magnum Terry'ego Moore'a, czyli Strangers in Paradise oraz Rachel Rising. Przy czym Strangers in Paradise, pierwsze wydanie zbiorcze, chyba jeszcze na razie jest tylko dostępne w przedsprzedaży. No ale można powiedzieć, że to, co wyróżnia wydawnictwo, to jest to, że wygląda przynajmniej na ten moment na to, że bardzo wsłuchuje się w to, co fani komiksów w Polsce chcieliby otrzymać, a czego do tej pory nie otrzymaliśmy. Dlatego, że bardzo szybko po Rachel Rising otrzymaliśmy zapowiedź wydania w Polsce komiksu Quantum and Woody, najgorsi superbohaterowie na świecie, na który to wielu czytelników w Polsce czytało w ramach takiej nowej formuły zupełnie niespotykanej w naszym światku komiksowym, formuły przedsprzedaży. Wydawnictwo zaproponowało pierwsze wydanie zbiorcze Wojowniczych Żółwi Ninja w no, takim też potężnym wydaniu. Do tego w ramach kontynuacji tejże formuły zapowiedziało w najbliższym czasie komiks Archie, który po serialu Riverdale od Netflixa no, zyskał, można powiedzieć, spore zainteresowanie, czy zaczął cieszyć się sporym zainteresowaniem w naszym pięknym kraju. No i to jest no, rzecz i podejście bardzo ciekawe, dlatego że wygląda na to, że jeżeli tutaj wydawnictwo nie zwolni tempa, jeżeli będzie systematycznie wydawało kolejne tomy serii, które rozpoczyna, no to możemy mieć na rynku bardzo, ale to bardzo ciekawą firmę i będziemy mogli dostawać przez najbliższe lata bardzo wiele ciekawych albumów. Jak to wszystko wypadnie? No myślę, że życie bardzo szybko temat zweryfikuje, no bo to, co mnie osobiście najbardziej zastanawia, to właśnie ten rozmach, z którym Fantasmagorie weszły na rynek komiksowy, no bo naprawdę tych tytułów pojawiło się całkiem sporo, zapowiedzianych jest jeszcze więcej, a przy tym są to tytuły rozplanowane na całkiem pokaźnej ilości albumów, bo przecież Strangers in Paradise to jest komiks, który tych zeszytów miał przez lata, w których powstawał, a było ich chyba prawie 15, jeżeli ja dobrze pamiętam. To tych tomów i wydań zbiorczych jest mnóstwo. Rachel Rising, do których zaraz przejdę, to jest wydawnictwo 42-zeszytowe, czyli mamy to podzielone na 7 wydań zbiorczych. Mam nadzieję, że ta taktyka wydawnictwa, która, no umówmy się, jest mimo wszystko dosyć nowatorska i ten rozmach przełożą się na sukces finansowy wydawnictwa, no i będziemy te serie mogli mieć kontynuowane i będą pojawiały się nowe, ciekawe tytuły. Tego bym sobie życzył, ale teraz już nie będę się rozwodził i zgadywał, jaka przyszłość nas czeka i zajmę się tym pierwszym albumem zbiorczym, czyli Cieniem Śmierci z serii Rachel Rising. To jest komiks Terry'ego Moore'a, artysty, który jest kojarzony głównie ze swojej autorskiej serii Strangers in Paradise, która powstała w latach 1993-2007 i ukazywała się w wydawnictwie, podobnie zresztą jak dzisiaj omawiany komiks, czyli Rachel Rising, Abstract Studios, w wydawnictwie Terry'ego Moore'a. No, to nie ma co się oszukiwać, w ramach jakiejś takiej wolności twórczej Moore te swoje no, poniekąd najważniejsze dzieła wydawał właśnie własnym sumptem. Przy czym Moore pisał także dla Marvela chociażby, gdzie możemy go spotkać w ramach serii Runaways, która w związku z planowanym serialem jest jakoś tam na tapecie. No i przy czym jest to twórca cały czas aktywny, bo po zakończeniu komiksu Rachel Rising zaczął wydawać kolejną serię komiksową Motor Girl. Jest to twórca o tyle interesujący, że tak jak wspomniałem, on stawia na artystyczną wolność i w dużej mierze wydaje te komiksy w sposób taki w pełni autorski. Rachel Rising to, tak jak wspomniałem chwilę temu, jest komiks rozplanowany na 42 zeszyty, zebrane w 7 albumach zbiorczych. My otrzymaliśmy tom pierwszy, Cień śmierci, na który składa się, jak łatwo przeliczyć, 6 pełnych zeszytów. Komiks jest ze scenariuszem Moore'a, ale przede wszystkim też z rysunkami Moore'a, co jest istotne, dlatego że to wskazuje też na ten taki autorski charakter całego projektu. Najpierw chciałbym się skupić na stronie graficznej. To, co istotne, to fakt, że komiks jest komiksem czarno-białym. Ilustracje są dosyć realistyczne, szczegółowe. Mi się ta kreska, przyznam, bardzo, ale to bardzo podoba. Właśnie w związku z pewną ilością detali, z tym, jak on komponuje poszczególne kadry. Przy czym tutaj można powiedzieć, że nie mamy jakiegoś takiego komiksowego szaleństwa. Jak teraz nawet sobie przeglądam ten komiks, to on jest narysowany bardzo sprawnie, bardzo porządnie, ciekawie, ale to nie spodziewajcie się tutaj jakichś, wiecie, zabaw z kadrami, jakichś nietypowych plansz, nietypowych ujęć. Nie, jest to bardzo po prostu porządnie zilustrowany i narysowany komiks. Przy czym to, co zasługuje na uwagę od strony graficznej, to dwie kwestie. Po pierwsze, każdy z zeszytów, które otrzymujemy w tym wydaniu zbiorczym, no i zakładam, że także każdy z kolejnych zeszytów, został oczywiście zilustrowany jakąś tam ilustracją okładkową, ale także takim specjalnym rysunkiem z sentencją wprowadzającą, sentencją, która pochodzi na przykład od filozofów, od Platona czy od Seneki i która sygnalizuje nam, czy rzuca nam pewne tropy związane z tym, co w danym zeszycie otrzymamy. To, co jest istotne, jeżeli chodzi o stronę graficzną i to, że ona mi się podoba, jest o tyle kluczowe, że w przypadku Rachel Rising, oczywiście ja na razie mówię tutaj o tym pierwszym tomie i pytanie, jak to się dalej rozwinie, to to, że Moore nie boi się podejścia do komiksu skupionego właśnie na warstwie wizualnej. Kiedy otworzycie sobie Rachel Rising, to w trakcie pierwszych 20 stron pierwszego zeszytu praktycznie cała pierwsza połowa obywa się bez dialogów. I to wypada świetnie, bo wiecie, to nie jest, wydaje mi się, łatwa rzecz zaprezentować tak historię i pokazać tak historię, którą chce się opowiedzieć, że bez dialogów, bez żadnych dymków my od razu jesteśmy wciągnięci, zainteresowani, zaintrygowani, a tutaj to się udało. Zacząłem od strony graficznej, tak trochę od końca, bo nie powiedziałem, o czym jest ten komiks, a płynnie chciałbym powiązać te dwa tematy, bo Rachel Rising to jest horror. Pełnoprawny, pełnokrwisty, nomen omen horror, którego bohaterką jest ta tytułowa Rachel. Rachel jest młodą kobietą, która mieszka w mieście Manson i w pierwszym zeszycie ona budzi się w płytkim grobie. Budzi się w płytkim grobie, nie wie, co tak na dobrą sprawę zaszło, co się z nią stało, nie pamięta ostatnich wydarzeń, no i jak szybko się okazuje, jest z nią coś nie tak. No, dziwnie się czuje, dziwnie reagują na nią ludzie, pewne właściwości nabywa jej ciało, czy ona sama nabyła pewnych umiejętności i rozpoczyna się tym samym taka swoista podróż Rachel śladami tej zagadki, co się z nią stało. No i nie bójmy się, bo to nie jest jakiś wielki spoiler, co się stało, że skończyła w tym płytkim grobie, kto próbował ją zabić, czy kto ją zabił. Główną bohaterką jest Rachel, natomiast można powiedzieć, że w tym albumie na pierwszy plan wysuwa się w zasadzie czwórka postaci kobiecych, dlatego że Rachel ma przyjaciółkę taką od serca Jet, z którą łączy siły w trakcie tego swojego śledztwa. Ma swoją ciotkę Johnny, która pracuje w miejscowej kostnicy i która także włącza się w to prywatne śledztwo. A gdzieś w tle, na razie w tym pierwszym zeszycie, jest młodociana Zoe. Dziewczynka, która, no jak się okazuje, najprawdopodobniej zostanie jakoś tam włączona, czy jej ścieżki i ścieżki Rachel się przetną.
I tak jak wspomniałem, Rachel Rising to jest pełnokrwisty horror. I to, co chciałem połączyć z tą stroną graficzną, to to, że Moore nie boi się różnego rodzaju atrybutów kojarzonych z horrorem. Czyli mamy tutaj sceny krwawe, brutalne, obrzydliwe, czasem potrafi nas czymś zaszokować, czasem potrafi nas czymś zaskoczyć i to jest odwzorowane bardzo, bardzo dobrze. Przy czym z mojej strony jest jedna taka drobniutka uwaga w kontekście tej całej strony graficznej, a mianowicie to, że przez to, że ten komiks jest czarno-biały, to wydaje mi się, że nie do końca Moore'owi udało się pewne rzeczy, na które sam w tej warstwie fabularnej zwraca uwagę, uzewnętrznić. A mianowicie mam na myśli na przykład to, że Rachel po tym swoim takim swoistym zmartwychwstaniu wygląda zupełnie inaczej. To taki malutki spoiler do Cliffhangera z pierwszego numeru. Pada tam na przykład takie zdanie: ty nie jesteś Rachel. My nie wiemy jeszcze o co chodzi, co jest później rozwijane i gdzieś tam ma istotne znaczenie fabularne. Okazuje się, że powinniśmy tak naprawdę od razu to widzieć, dlatego że Rachel wygląda po prostu w pewien nietypowy sposób, a tutaj z racji na tą warstwę czarno-białą, jeżeli chodzi o grafikę, no to nie do końca udało się to dobrze zaprezentować. Przy czym to jest jeden, jedyny malutki minusik i tak naprawdę w momencie, kiedy już wiemy, jak sytuacja wygląda, jak się prezentuje, to to zupełnie nie przeszkadza, możemy to pominąć. Od strony fabularnej ten komiks po pierwsze jest bardzo dobrze rozplanowany, jeżeli chodzi o te poszczególne zeszyty, w tym sensie, że Moore w bardzo umiejętny sposób dawkuje nam informacje i serwuje cliffhangery. Od razu trzeba powiedzieć, że to nie jest autonomiczna opowieść. W tym sensie, że jeżeli sięgniecie po Cień śmierci, no to bardzo, bardzo wyraźnie widać coś, co nie jest typowe dla wielu komiksów, czyli że mamy do czynienia z takim wycinkiem historii. Wiecie, często nawet te komiksy, które prezentują nam jakąś ciągłą serię z daną postacią, no to one są pisane tak, że mimo wszystko można sięgnąć po, nie wiem, dany album zbiorczy i poznać tylko wycinek tej historii. W tym przypadku teoretycznie można by tak zrobić, ale to jest no, bardzo widoczne, że mamy do czynienia z wprowadzeniem do całej intrygi. Poznajemy, wydaje mi się, że wiodące dla tej intrygi postaci i protagonistów, i postaci negatywnych, o których tutaj bym nie chciał mówić, dlatego że to już by były, wydaje mi się, zbyt ciężkie spoilery, a bardzo mi się podobało, jak te postaci negatywne zostały przez Moore'a wprowadzone. I mamy przez te pierwsze 6 zeszytów takie rozstawianie pionków na szachownicy. Ja powiem, że bardzo mnie ten komiks wciągnął no od pierwszej strony. Tak jak mówię, no początek jest nietypowy ze względu na to, że nie mamy tych dymków, no ale umówmy się, że takie otwarcie, jakie tutaj dostajemy, czyli to, że nagle nasza protagonistka wstaje z martwych z płytkiego grobu, no to samo w sobie jest na tyle mocno otwarcie, że to już no, czytelnikiem potrafi potrząsnąć. To, co mi się podobało w dalszej części komiksu, to to, że widać, że Moore naprawdę ładnie ma to wszystko rozplanowane. Wszystkie informacje poznajemy stopniowo, postaci są ciekawe, wydają się nie być takimi, wiecie, jednowymiarowymi postaciami, które są sprowadzone, czy mogą być sprowadzone w prosty sposób do jakiejś jednej konkretnej cechy, tylko wydają się być z jednej strony takie żywe, czy to mam na myśli tutaj oczywiście ciotkę Johnny, czy koleżankę Rachel Jet, skrywają gdzieś tam swoje jakieś drobne tajemnice, drobne dziwactwa. No i oprócz tego to, co też mi się bardzo spodobało, to nie dość, że widać, że ten komiks jest rozplanowany, co widać najmocniej, tak jak wspominam, po tym bardzo umiejętnym dawkowaniu zwrotów akcji i cliffhangerów na zakończenie poszczególnych zeszytów, ale także w tym, jak akcja pędzi w ramach tego pierwszego albumu, bo tutaj dzieje się naprawdę mnóstwo. I ta akcja jest też ciekawie poprowadzona, dlatego że tutaj mamy, można powiedzieć, kilka toczących się równolegle do siebie wątków, równolegle prowadzonych historii, które stopniowo zaczynają nam się splatać w finale tego albumu. I to też jest świetne, to naprawdę działa wyśmienicie. I wspomniałem o tym już kilkukrotnie, że Rachel Rising to jest horror i pewnie zapytacie, jak jako taki horror ten komiks się sprawdza. A w moim odczuciu sprawdza się naprawdę całkiem nieźle. No, Moore jest pomysłowy, nie boi się z jednej strony sięgnąć po takie dosyć ograne motywy, No bo tutaj parokrotnie można spotkać się z takimi wątkami czy elementami, które fanom horroru no, będą bardzo dobrze znane, ale też potrafi naprawdę nieraz zaserwować taką zaskakującą i mocną scenę, że ja no, byłem pełen podziwu, bo aż się nie spodziewałem, że takie rzeczy w tym komiksie na mnie będą czekały. Także ja bez zagłębiania się w szczegóły fabularne, bo nie chciałbym na tym etapie tego robić, zachęcam was po prostu do sięgnięcia po ten komiks. Będę pewnie pomału zmierzał ku końcowi. Ja jestem bardzo zadowolony z tego, że po Rachel Rising w końcu sięgnąłem i bardzo zadowolony, że Fantasmagorie ten komiks do nas sprowadziły. Ja o nim usłyszałem pierwszy raz już dawno temu, bo jeżeli dobrze pamiętam, to mój kolega redakcyjny Michał Ochnik wspominał o nim na mistycyzmie popkulturowym, podobnie zresztą jako Strangers in Paradise lata temu. I pamiętam, że ta jego notka bardzo mnie zachęciła i to wyglądało na intrygującą rzecz, ale no wiecie, tych komiksów jest tak dużo, że ja otwarcie powiem, że raczej unikam sięgania po wydania oryginalne, jeżeli mamy takie mnóstwo dobroci w ostatnich latach na naszym rynku. I też z tego powodu właśnie cieszę się, że Fantasmagorie ten komiks nam zaserwowało. Tym bardziej, że naprawdę ten pierwszy album zwiastuje, że będziemy mieli do czynienia z bardzo ciekawą, bardzo interesującą historią, która z jednej strony będzie fajnym horrorem, a z drugiej strony ja widzę tutaj zalążki też takiej fajnej historii obyczajowej, dlatego że na sam koniec warto wspomnieć o tym, że Moore sprawia wrażenie autora, który nie tylko będzie skoncentrowany na tym takim szokowaniu i obrzydzaniu czytelnika, ale że dla niego ta warstwa obyczajowa też będzie no, takim integralnym elementem, jeżeli chodzi o tę całą opowieść. Może się mylę, może to jednak pójdzie w taki prosty horror, ale patrząc na to, jak tutaj to miasteczko jest sportretowane, jak widzimy niektórych tutaj mieszkańców, jak pojawiają nam się pewne elementy, które dosłownie mamy tylko zasygnalizowane jako coś, co pewnie będzie w przyszłości rozwinięte, no to ja bardzo liczę, że będziemy mieli do czynienia z taką opowieścią, które no, to miasteczko nam też bardzo umiejętnie i fajnie sportretuje. Ja na to liczę i ja na to czekam. Mam nadzieję, że się nie zawiodę i mam nadzieję, że Fantasmagorie nie będą zwlekały z wydaniem kolejnego albumu zbiorczego, no bo tak jak wspomniałem, no jest tych albumów 7, także trochę przyjdzie nam poczekać pewnie na finał tej historii. Ja wam bardzo ten komiks polecam.
Tym bardziej, że już na sam koniec absolutny, on jest bardzo ładnie wydany w twardej oprawie z obwolutą na ładnym kredowym papierze. Troszeczkę jak się otworzy komiks, to czuć tusz, ale to jest minimalna wada, która bardzo szybko ulatuje nomen omen z powietrzem. Także i od strony wizualnej, i od strony wydania, i od strony dopracowania całego tego komiksu rzecz bardzo dobra, a patrząc na cenę tego komiksu, za którą można go wyrwać, no to ja wam powiem szczerze, że absolutnie nie powinniście się wahać, tylko go sprawdzić, bo mimo tego, co powiedziałem, że to absolutnie nie jest historia zamknięta, to wydaje mi się, że jeżeli cokolwiek, czy to od strony graficznej, czy od strony fabularnej z tych rzeczy, o których ja wspomniałem, was jakoś tam zaintrygowało, no to naprawdę walcie śmiało, bo to może się okazać komiks dla was i to nawet jeżeli nie jesteście typowymi fanami literatury grozy, myślę, że też powinniście być tą opowieścią ukontentowani. Z mojej strony to na dzisiaj tyle. Dziękuję bardzo i do usłyszenia. Cześć.
You finished?
That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do?
It's over.
Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!